Makaron! Będąc typowym kidosem, który oglądał sobie te 15-20 lat temu Cartoon Network, byłem karmiony amerykańską propagandą.
O kurcze, to Franklin Delano Roosevelt i Stalin. W samą porę. Oni nam pomogą przekonać Churchilla.
<laughs> Ciekawe, czy kreskówki, na których się teraz wychowuję i zawarte w nich motywy, wpłyną na mój dopiero kształtujący się umysł, owocując preferencjami dorosłego już mnie.
Ratunku, panowie! Churchill jest nagi!
Zmienił brytyjską armię w bandę nudystów.
W bandę nudystów, tak?
Вот молодец.
O, ja też chcę.
I ja тоже.
Oczywiście fascynowało mnie wiele zawartych tam i niezrozumiałych z perspektywy Polaka zwyczajów. Na przykład, dlaczego oni u licha na święta otwierają prezenty na drugi dzień, a nie po kolacji wigilijnej.
Hey, Santa, it's me, Johnny. Remember I'm the one that beat you up last year because I thought you were a burglar?
Ciekawość jednak wzbudzały wszelkiej maści potrawy, jak stos okrągłych naleśników z syropem klonowym, czy właśnie mityczny makaron z serem. Gdy byłem tym kidosem i u mnie w domu pojawiał się temat makaronu z serem, to moja mamuśka robiła makaron, co oczywiste, z serem białym i całość była polana masłem z bułką tartą. Tak, to był mój mac and cheese w domu. Macaroni and cheese, jedno z najpopularniejszych dań Ameryki. Makaron kolanka i gęsty sos tak zwanego amerykańskiego sera to comfort food dla milionów mieszkańców USA, który za swój uważają Afroamerykanie i Kanadyjczycy. Kto się do tego dania nie przyznaje? Włosi, choć przecież mnóstwo jest we Włoszech makaronów z serem. Włosi to generalnie mało co do jakiego kulinarnego wynalazku się przyznają, bo ich kuchnia musi być prosta. Dlatego, by zrobić im na przekór i dzięki dobrodziejstwu globalizacji przygotujemy sobie pyszne, błyskawiczne danie ze zbyt dużą ilością cukru. Żeby przygotować nasz ewenement, będzie nam potrzebny garnek, co oczywiste, mleko i na samym końcu masło bądź margaryna. Wodę nalewamy sobie do gara. Jako że teraz czekamy, aż woda się zagotuje, magia montażu. Jej! Zagotowało się! Teraz muszę czekać, aż się makaron gotuje. Najbardziej przerażającym aspektem tego kulinarnego ewenementu jest fakt, że tutaj jest instrukcja przygotowania go w mikrofalówce. Już nic dzisiaj bardziej amerykańskiego nie zobaczycie. Słuchajcie, unboxing Cheetos Mac and Cheese Flaming Hot, żeby wypaliło nam twarz. Zczajcie w ogóle bazę, jak oni to makaron wzięli, zabezpieczyli. Saszeta z tajnym sosem. Ten makaron jest tak luźno po prostu rzucony. <laughs> Całe szczęście, że wrzątek wszystko zabije. Elo. Czekamy. Pamiętajcie, by makaronik od czasu do czasu zamieszać.
Niedobry, niedobry! A gotować się musi wedle instrukcji podanych na pudełku. Mówią 7 minut, ale to jest kłamstwo. Mój gotuje się dłużej. Wodę z makaronu odlewamy i zarzucamy z powrotem do gara. Ćwierć szklanki mleka, to będzie jakieś, nie wiem, 70 ml. I sru do gara. Potem bierzemy dwie potężne łyżki masła, zarzucamy. No co za... I na końcu magiczny proszek o wcale nie podejrzanym kolorze. Pozostaje nam wszystko bardzo ładnie i energicznie zamieszać. Dzień dobry, halo. Macaroni and cheese, taki fajny czerwony, danie błyskawiczne z proszku. Ale powiem wam szczerze, jest za mało amerykańsko, dlatego sobie polepszmy nasze doznania kulinarne w tej sytuacji i Cheetosów można sobie jeszcze swoich ulubionych do tego wszystkiego dosypać. Na opakowaniu jest nawet taka sugestia i nie żartuję. O kurde, gdzie ja jestem u licha? Kairos, mój bracie. Co? Kuchcik Kajzerka? To ty? Przyjąłeś zbyt dużą dawkę nie tej demokracji, co trzeba. Podaj mi rękę, pokażę ci, jak zrobić prawdziwie włoski mac and cheese. Ale Włosi nie uznają czegoś takiego. Zamknij mordę, dawaj tę rękę. Dobra, dobra. Mamma mia! To obraża prawdziwych Włochów. Pokażę wam, jak zrobić prawdziwie pyszny włoski macaroni and cheese. Potrzebne nam będą ulubiony makaron, najlepiej kolanka czy inny taki mały. Dwa rodzaje ulubionego sera, najbardziej polecam cheddar i mozzarella. Po 150 gram każda kostka będzie idealną proporcją. Mięsiwo w postaci bekonu oraz jednej piersi z kurczaka i słoiczek suszonych pomidorów. To co, garnek? Tak, garnek? Wodę gotujemy? Przede wszystkim garnek idzie w ruch i gotujemy wodę na makaron. Nastawiamy optymalnie wodę, żeby się ładnie gotowała. W tym momencie kuchcik Kajzerka stoi przed dylematem: dodać soli i ryzykować, że przypadkiem wyjdzie mu solnik, czy od razu wrzucać makaron. W międzyczasie, gdy gotujemy nasz makaron, wypadałoby pokroić całe nasze mięsiwo. To samo teraz robimy z kurczakiem. Z naszym przygotowanym mięsiwem teraz wypadałoby coś zrobić. Bierzemy naszą ulubioną patelnię. Na suchą patelnię najpierw zarzucamy boczek i czekamy, aż nam się pięknie usmaży. A w międzyczasie, jeżeli chodzi o nasz ser, no tak z 342 gramów sobie przyrządzimy.
Czas na pomidorki. Kuchcik Kajzerka myślał, że suszone pomidorki będzie musiał pokroić, a one już są pokrojone, więc w takiej formie, oczywiście bez zalewy, będziemy je na samym końcu sobie dorzucać. Gdy boczek się nam ładnie usmaży, przerzucamy go sobie do miseczki, a w jego miejsce wędruje kurczak. Na tym etapie kurczaka możemy sobie doprawić. Ja proponuję czosnek, paprykę słodką i trochę pieprzu czarnego. Podlejemy olejem. Gdy nasz kurczak będzie gotowy, również go sobie teraz przerzucamy do miski z boczkiem. Patelnia może nie wygląda zbyt dobrze, ale teraz wrzucamy sobie trochę masła na naszą patelnię, czekamy, aż się rozpuści i będziemy dolewać mleka. Zapytacie ile? Kuchcik Kajzerka wychodzi z założenia, że po to Pan Bóg dał oczy, żeby robić na oko. Teraz dolewamy mleka, a na podstawie tego, czy nasz ser się rozpuści, czy też nie, będziemy decydować, czy tego mleka więcej albo więcej sera. To wygląda przerażająco, ale spokojnie, wszystko się potem ładnie wymiesza. I teraz zarzucamy sera, najlepiej małymi porcjami, by ten się równomiernie roztapiał. Całego sera jeszcze nie zarzuciłem, ale już widać, że będzie potrzebne więcej mleka. To całkiem w porządku konsystencja naszego sosu, którego sobie teraz ściągamy z ognia, by się nic nie przypaliło. Kuchcik Kajzerka musi jeszcze odcedzić makaron. Chwilę wstrząsamy i makaron zarzucamy do naszego sosu. Macie to w Polsce? Zarzucamy nasze wcześniej przygotowane mięsiwo i suszone pomidory prosto ze słoika, o ile oczywiście są z kategorii tych pokrojonych. Większa połowa słoika będzie w porządku, ale jeżeli lubicie suszone pomidory, cały też będzie w porządku. Moi drodzy, tak oto wygląda mac and cheese Kuchcika Kajzerki. Po prostu spójrzcie ten piękny kawałek makaronu z serem, jak się ciągnie, aż na sam widok dostaje cholesterolu. Toskańskie. Powiem wam szczerze, ten wynalazek z Cheetosów też nie jest zły, ale najlepiej potraktować go jak pewną ciekawostkę. 15 zł w Lidlu i niekoniecznie zawsze go znajdziecie. Jednak gdyby rzeczywiście dać do niego trochę mięsa, jakiś kawałek sera, spoko. Fajna przekąska, ale żeby rzeczywiście spróbować. Moi drodzy, przede wszystkim dziękuję za te 5000, za to małe zaufanie do kanału. Mam nadzieję, że będzie nas w przyszłości trochę więcej i mam nadzieję, że nie będę się wstydził za parę lat tych swoich głupot przed kamerą. Ja lecę konsumować swojego mac and cheese'a i do zobaczenia w innych materiałach. Żegna się z wami Kuchcik Kajzerka.